Witam Was wszystkich w dzisiejszym materiale. W tym odcinku skupimy się na tym, co ja osobiście chciałbym zobaczyć w Jurassic World cztery. Zapraszam Was do oglądania.
Welcome to Jurassic Park. Life uh, finds a way.
Pierwszą rzeczą, jaką się zajmiemy, będą postacie. Wiemy, że film będzie skupiać się głównie na nowych, ale powrócą także niektórzy starzy członkowie obsady. Starymi postaciami, jakie ja chciałbym zobaczyć, to Zack i Gray, Maisie i ewentualnie Malcolm, który by pełnił taką samą rolę jak w Padłym Królestwie. Poza tym chciałbym, aby film dał nam zupełnie nowych bohaterów, którzy może tym razem nie byliby ani naukowcami, ani byłymi pracownikami parku, a zwykłymi randomami, których też przecież dotknęła w cudzysłowie apokalipsa dinozaurów. Dla porównania, takich randomów zobaczyliśmy w obozie kredowym. I moim zdaniem postacie z Camp Cretaceous są naprawdę ciekawe, a każda z nich ma jakiś swój problem i można zarzucić obozowi wiele wad, ale nie, że ma słabych bohaterów. Drugą rzeczą są dinozaury, których w filmie nie może zabraknąć. Nie chcę dodać kolejnego filmu o szarańczy w franczyzie filmów o dinozaurach. I wydaje mi się, że skoro scenariusz pisze osoba, która napisała go do pierwszych dwóch części, części, które są przez wielu uważane za te najlepsze, raczej nie zobaczymy już szarańczy w nowym filmie. Ale co z gatunkami, które chciałbym zobaczyć? Chętnie ujrzałbym znowu Dimetrodona. Tak, wiem, że to nie dinozaur. Ponieważ moim zdaniem jego występ w Dominion był zdecydowanie za krótki, jak zresztą dziewięćdziesiąt dziewięć procent dinozaurów, które w ogóle tam były. Nie narzekałbym również na ponowne wystąpienie Pyroraptora, Therizinozaura, Atrociraptora i Quetzalcoatla, które są naprawdę ciekawymi dinozaurami, i nie tylko, że zasługują na dłuższy czas ekranowy. Jeśli chodzi o, natomiast o dinozaury, których jeszcze w żadnym filmie nie było, to chętnie zobaczyłbym występ jakiegoś małego teropoda, jak na przykład Utahraptora, Deinonycha czy Megalozaura. Naprawdę fajnie byłoby też zobaczyć dinozaury, które wiemy, że były na dublar, a, żan- a w żadnym filmie się nie pojawiły, na przykład Metriakantozaur czy Herrerazaur. Zostaje nam tylko kwestia głównego antagonisty, na którego moim zdaniem idealnie pasuje Atrokantozaur.
Została nam chyba ostatnia kwestia, czyli fabuła, która nie może się tym razem skupiać znowu na szarańczach, a na dinozaurach, o których w końcu jest ten film. Nie gardziłbym dobrymi scenami akcji i scenami z dinozaurami w mieście, które moim zdaniem w Dominion nawet się udały. Film został nazwany nową erą, a więc tak na siedemdziesiąt siedem procent będzie to kontynuacja tego, co było w poprzedniej części. W przypadku powrotu do lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych byłby to pierwszy film z serii, którego akcja nie dzieje się w tym samym roku, w którym film wyszedł. Jakbyśmy mieli wracać do przeszłość, to najchętniej zobaczyłbym albo powstanie pierwszego parku, albo huragan Chrisa na Sornie. A propos Sorny, mam nadzieję, że po ponad dwudziestu latach powróci ona w końcu na ekrany kin i będzie coś z nią związane. Mogli zrobić coś z Sorną w Dominion, mogli zrobić coś z Sorną w obozie kredowym, a skończyło się na tym, że została raz wspomniana w sezonie czwartym. I mam nadzieję, że Jurassic World cztery to nadrobi. To już wszystko, co mam dla was dzisiaj tutaj przygotowane. Tutaj macie najnowszych subskrybentów, a jeśli też chcesz się tutaj pojawić, to zasubskrybuj mój kanał publicznie. Pamiętaj o łapce w górę, jeśli film Ci się spodobał. Pamiętaj, że życie zawsze znajdzie sposób.